Dzień dobry, z tej strony Mati po prostu. I chyba będziemy zaraz kończyć tą serię. Już chyba na to wygląda. Został tylko level 23 i 24. Nie, to nie żartuję. Właśnie jest bardzo duża. Można powiedzieć. Nawet nie można. Chyba uda mi się tego bossa zrobić. Tego ostatniego. Jak na razie zrobimy tylko level 23. I chyba w następnym odcinku będę nagrywał bez głosu. Także żeby ja tam wam nie rzępolił, tam żebyście sobie mogli pomału, spokojnie obejrzeć, a ja tam będę wam gadał, to temu robię ten taki odcinek. Dobra, ja już wolę już zaczynać, już minuta filmu. Let's go. O, tak o jeszcze zrobimy. No to chyba tutaj jest wszystko. O, w ogóle muszę wam się pochwalić. Mam takie coś nowego kupiłem jak Stinky i jest bardzo dobre. <laughs> Za 50 tysięcy golda. I mam jeszcze wujka Joe. Tak właśnie to działa. No i ten. Jak widać, na razie sobie radzimy. Chyba. Można tak powiedzieć.
A co bym jeszcze mógł tu powiedzieć? Nie ma co jakby co chyba opowiadać. Po prostu strzelam. Oni do mnie strzelają albo biją, albo gryzą, nie wiadomo. Nie wiem, jak to by tu powiedzieć. Ale szczerze, jestem trochę zadowolony z siebie, bo dwa epizody, ten i ten, może zrobię w 2 dni, bo wczoraj zrobiłem tam cały dziewiąty epizod cały, czy tam poza wczoraj, nieważne, ale jak na razie już wygraliśmy ten meczyk i się przygotuję do ostatniego wyzwania. Tak on wygląda. Zapomniałem, bo kiedyś oglądałem tam odcinki, ale to u zagranicznych youtuberów, nie pamiętam, jak oni się nazywali, ten tego, ale ciekawe. To chyba już wywalimy, a wezmę samolociki. Aha, do dziesiątki już jest max. Dobra, fajnie. To doładuję, tu doładuję. Tu już nie ma co się bać. To już ostatni level, także to już chyba będzie git. Potem może na challenge przejdę, bo mam tylko 30 zrobionych, bo 31 na mnie czeka. Tam potem mogę jakiegoś świniaka zdobyć, potem, o, ale ja te świniaka zrobiłem. Coming soon też tam jest. Dobra, ja się chyba z wami już żegnam. Siemka. Siemka. Cześć, Glucio. Glu, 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 glu.